Wszystkim z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku z technologii. Dziś przedstawię Wam taki produkt. Potrzebowałem regału, więc postanowiłem kupić coś takiego. Składany regał tekstylowy Rack, coś takiego. I mamy taki biało-czarny obrazeczek, więc za dużo z niego nie widzicie. Ale jest to taki regał, który ma być składany, więc zobaczymy. No ja ten regał chcę tam na tamtą ścianę wmontować, więc zobaczymy, co nam pokaże w ogóle. Opakowanie przyszło takie zapakowane. Tak, i w środku prezentuje się to tak. Więc ładnie wszystko fajnie poskładane. Tutaj mamy instrukcję obsługi i tutaj jak się to składa. Więc spróbujemy to zaraz poskładać. No myślę, że to nie będzie trudne, nie? Widzę tu jakieś tylko zatrzaski i tam jakieś rureczki na dole są. Więc myślę, że to pójdzie fajnie. Spróbujemy wyciągnąć. Aha, nie, one są... Aha, tu jest, to są takie folijki. Dobra, takie folijki. No, wygląda na... Aha, no. Aha, i tutaj są te rureczki. No, rureczki są takie rureczki, no takie bardzo cieniutkie, leciutkie. Obstawiam, jakby ją ściść w ręce, to ją złamię. No, ale to nie ma być regał do siadania, tylko do ułożyć na niego coś i zostawić. O, tu już mały pomagier przyszedł. Siemanko, pomagier. O, tutaj mały pomagier biega. Więc tutaj mam jeszcze więcej tych to chyba będą boczne, a to chyba będą na doły. Ale zobaczymy, no. Dobra, wiecie co, nie będę kombinował. Biorę się za składanie tego. Postaram się to poskładać i wam pokazać mniej więcej, jak się to robi. Tylko muszę troszkę dojść do tego, jak to zacząć, bo sam nie mam pojęcia, jak to zacząć składać. Jeszcze takiego czegoś nie składałem nigdy, więc jest tego dosyć sporo, jak widzicie. Dobra, bierzemy się do składania, tak? No, pokiwaj, że się bierzemy do składania. No, <laughs> uciekł nam. Dobra, składamy. No i przesortowaliśmy. Mamy kilkanaście takich części. Mamy takie dłuższe rureczki.
Coś takiego. Mamy takie części, to chyba są zakończenia, bo są bez żadnych tych. I mamy kilkanaście takich rółeczek. Takie rółeczki mamy? Tak, takie rółeczki. I tutaj. No i teraz będziemy kombinować, jak się to składa. Myślę, że jednocześnie trzeba chyba materiał nakładać i to. Zaraz zobaczymy dokładnie, jak się to składa. No i tak, zobaczcie. Tutaj zmontowaliśmy wszystkie te z tymi dłuższymi rółeczkami. Wszystko zostało zmontowane. Tutaj mam z tymi krótkimi rurkami. Wszystko zostało zmontowane. Ale jeszcze mi zostało tyle tych dłuższych rureczek. Więc myślę, że one jeszcze do czegoś będą. Jakieś ścianki chyba z tego. Musiałbym dokładnie popatrzeć na obrazek, jak wygląda obrazek. No teraz będziemy myśleć, jak tu z tym połączyć. No tu widzę, tu by wchodziły chyba po 4 rurki, czyli mogą wchodzić dwie, jedna, druga z tym materiałem i dwie na środku, dwie zwykłe. Tak mi się wydaje, że tak to będzie wchodzić. No i tutaj będzie łączone pewnie tymi zwykłymi też. Więc obstawiam, że to tak będzie robione. Ale zobaczymy, jak to będzie rzeczywiście. No taki plastik, no taki niby mocny, ale się gnie, nie? Ściśniecie, to jeszcze się ogina. Ale zobaczymy, jaki to będzie, jak to poskładamy całe, czy to będzie w ogóle coś warty ten regał, czy się złoży w 2 dni, jak się na niego trochę zabawek naukłada. Zobaczymy. No, drogi nie był, więc zobaczymy, czy będzie opłacać się taki tańszy regał kupywać, czy wydawać ponad 100 zł za jakiś regał taki mocniejszy, drewniany. Budujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wykombinowałem, że to ma mniej więcej tak wyglądać. Czyli robimy coś takiego. Tutaj dajemy dwie te, co nam zostały. Jedna, druga. Tak, tutaj będziemy wkładać. A tą długą dajemy tutaj i przykrywamy to tak. Coś takiego, nie? Coś takiego to składamy. No i później tutaj dajemy tą osłonkę na te boki, na te środki. Łączymy to tą osłonką. Więc tak to chyba będzie wyglądać i myślę, że można go zrobić niskie albo poszerzyć. Zależy, czy się da zakończenie. To jest zakończenie. Jeżeli damy tutaj zakończenie, tak, to już dalej do góry nam nie pójdzie. Jeżeli nie damy tu zakończenia, no to pójdzie nam dalej. No ja nie wiem, czy już sobie za szeroki nie zrobiłem. Wydaje mi się, że chcę chyba zrobić na dwie tylko.
Więc na 3 może być za szeroki dla mnie, więc zobaczymy, czy będziemy na 2 robić, czy na 3. Więc muszę sobie złożę teraz sobie na 2 i przymierzymy, jak to będzie wyglądać. Całe, a jak tak, to będziemy robić na 3, jeżeli mi się zmieści, bo tam mam tyle miejsca, więc zobaczymy, czy to wejdzie. I jedziemy dalej z tym składaniem. No i mamy postęp. Złożyłem takie coś i tutaj wszystkie te płytki. No niestety tych narożnych jest mało i u mnie nie wyjdzie ten regał taki, jakbym chciał. Tych narożnych jest, mam za mało, tak, tych gładkich. I musiałem zrobić parę półek, w sumie jedną, że zamiast narożnych dałem te. Bo tych środkowych mam więcej. No i praktycznie wyużyłem wszystko. Zostały mi jeszcze dwie te, gdzie potrzebowałbym trzecią. I no to jeszcze będę używał. I tutaj parę rurek i parę tych zostało mi. Myślę, że tego już nie wyużyję. Więc myślę, że taki mały regał by się jeszcze z tego może coś dało zrobić. A nie, nie zrobimy, bo mamy tylko po jednym. Może taką pojedynczą półeczkę gdzieś u góry jeszcze zrobić. By się dało na górze, ale nie wiem, czy mi starczy wysokości tu do sufitu. Po prostu czy starczy mi tej wysokości, żeby złożyć, nie wiem ile tego mamy, jedną, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć takich półek, sześć takich podestów, więc nie wiem, czy tak wysoko damy radę to zrobić. Ale próbujemy składać i zobaczymy, co wyjdzie. No cały czas do przodu, do przodu. Bardzo fajnie się to składa. Powiem wam, jak się do wprawy dojdzie, tylko klupnąć i to wchodzi, więc jest łatwiutko do poskładania. Tak to wygląda. I jedziemy dalej ze składaniem. No i tak. Ja zrobiłem coś takiego, bo miał być regał prawidłowo, on powinien być na 3 okienka. Wtedy wszystkie części wejdą. Mnie się na 3 nie zmieścił, więc jest na 2. Zobaczcie, mam na 2, tyle półeczek. No i tutaj u góry zostały mi dwie te spody. To już nie wykorzystam. Ale tutaj była jeszcze dwa te, więc zrobiłem sobie taką półeczkę. Takie coś. O, coś damy. I tu jedna osłonka mi została. Też wsadziłem, też jest półeczka, nic nie spadnie. Jest fajnie wysoko, więc obstawiam, że jak ktoś wąższy regał, to po prostu kupić zaraz dwa. Jeżeli tu bym dał jeszcze jedną i jeszcze jedną i dwie by spokojnie jeszcze weszły do góry zrobić. O, dobra, próbujemy go teraz tam dopasować do tej ściany i zobaczymy, jak się będzie na ścianie prezentował i jak naukładamy na niego zabawki. No i w końcu po paru godzinach poskładania regał prezentuje się tak.
Już poukładane autka, wszystko elegancko wchodzi. No tutaj taki większy traktorek miał biedę wejść, ale zrobiłem sobie właśnie tą dziurę i tu weszło. Więc w niektórych, jeżeli macie takie większe zabawki, możecie nie dawać tej środkowej. Na przykład w dwóch półkach nie dać tej środkowej, dać tylko same rółki, ale bez tej szmatki i wtedy ta półka będzie szersza, nie? Możecie tak zrobić. Tak jak ja mam u góry. Same rółki bez tej szmatki i wtedy większe zabawki spokojnie się zmieszczą. Więc nie ma problemu, żeby zmieścić. Wydawało się, że jest wąski, bo naprawdę jest tak, o, patrzcie, na dwie ręce taki jest regał, ale zabawki bezproblemowo wchodzą i się fajnie prezentują. Tutaj jest strażnik żabka, będzie pilnować, żeby zabawek żaden nie wziął. No były półki pełne i dziecko uwidziało, że ma zabawki porozkładane, umie samo wziąć, to już pobrało. No niestety do tych półek siągnie. Tu już niestety nie siągnie, ale będziemy tam ciść te po prostu, co mniej używa. A te z tych raz, dwa, trzy, czterech półek sobie będzie umiał sam ściągać. I tutaj się bawi. O, traktorka sobie ściągnął i się bawi, umie sam, nie ma zabawy. Ma zabawki raczej fajnie wystawione, fajnie widzi wszystko. Elegancki, elegancki regał, no mi się podoba. Więc gorąco polecam, jeżeli ktoś chce taki jakiś regał na zabawki, na coś takiego, na jakieś lekciejsze rzeczy, bo wiadomo, nie dacie tu jakichś kluczy czy czegoś, choć tak w sumie jak to naciść dość mocne, ale wiadomo, nie dacie tutaj 10 kilo na to, bo to tyle nie utrzymie. Ale jakieś takie dekoracje, czy jakieś coś, czy jakieś, nie wiem, buty, nie buty, ubrania, spokojnie ubrania też mogą być na tym poustawiane. Można na pewno z niego różne jakieś takie schody formować, różne porobić. Ile macie miejsca, możecie ich zaraz kupić z 2, 3, zrobić większe. Jak tam wam pasuje, ile miejsca macie. Możecie nawet pojedynczą kolumnę zrobić, ale obstawiam, że pojedyncza kolumna może być chwiejna. Może być troszkę chwiejna pojedyncza kolumna, ale też można zrobić pojedynczą kolumnę. No i tak, jak się wam filmik podobał, komentarze, łapki w górę oczywiście i do zobaczenia. Cześć wam!